Witam. Dzisiaj Wam powiem, co myślę na temat napędu tutaj 1x12. Jest to SLX, grupa M7100. Tak sobie oznaczyli tą grupę SLX-a. Oczywiście hamulce nie mam od tej grupy, bo producent, znaczy jest od grupy SLX-a, natomiast jest tu M7120, czyli czterotłoczkowe, ale uwierzcie mi, dwutłoczkowe w zupełności Wam wystarczą. Jeśli chodzi o hamulce, to przy dwutłoczkowych nie ma problemu, chyba że w enduro gdzieś albo strome zjazdy. No cztery tłoczki wiadomo, że są, przydałyby się, tak? Natomiast jeśli chodzi o dwu, też super się sprawdzą. Klameczki fajne, jednopalcowe, jak niektórzy płaczą, bardzo, bardzo dobra siła hamowania. Czego chcieć więcej, tak? Tyle jeśli chodzi w kwestii hamulców, po prostu dobre i tyle. Natomiast jeśli chodzi o korbę SLX-a, czy warto dopłacać tak do wyższych grup, na przykład XT, XTR, czyli już ta topówka? No nie, według mnie nie. Chyba że zależy Wam na wadze, to tylko do XTR-a, ponieważ XTEC, tam już Wam nie podam w gramach, no nie płaci się dopłacać, bo tam za dużo nie zyskacie, no i też za dużo nie stracicie. No taka fanaberia była zmiany, tak? Jeżeli już macie w rowerze, nie ma sensu zmieniać. W ten sposób może. Jeżeli chodzi o kasetę SLX-a, no to jest wycięta tak samo jak XT, XTR, według mnie oczywiście. Biegi wrzucają się i wszystko tak samo, wszystko chodzi, łańcuch się zapina. No nie, też bym się nie pchał w grupę wyższą. No chyba że XTR, jeśli chodzi o wagę, tak samo jak w przypadku korby. Czyli jeżeli Was stać, to tylko grubo iść wtedy XTR albo zostać już przy SLX-ie. No dobra, mamy hamulce, mamy załatwione tutaj <laughs> korbę i kasetę. Natomiast teraz przejdziemy do najważniejszego, czyli no właśnie nie wiem, czy bardziej chcecie na temat manetki, czy przerzutki. Bo obydwie, no bo do tego drugiego to tak na dwa razy, jak to się mówi. Więc powiem tak, jeśli chodzi o manetkę, no to wada jest oczywista, działa to jak w Sremowskich, czyli możemy, tak jak jest na przykład, macie na podjeździe, no to sobie zrzucicie, znaczy zrzucicie na lżejszy, czy tam wrzucicie po prostu w górę kasety. Jeżeli chcecie, natomiast tak jak ja teraz jadę i będę chciał Chciałbym o dwa, to nie, czyli rzucam z kasety w stronę mniejszej zębatki, czy jak zwał na cięższy bieg, muszę pojedynczo. Nie tak jak w przypadku XTK czy XTR. Jeżeli komuś to przeszkadza, to może sobie to wymienić. Poza tym działa to perfekcyjnie. Nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Biegi wchodzą płynnie, a pod górkę lubię zrzucić. Trochę się śliska na korzeniach. Tu wyjadę zaraz i Wam dokończę na temat tutaj przerzutki, tak? No właśnie. I tutaj jest całe halo, się robi wokół przerzutki SLX. Nie kupujcie. Jak macie, to od razu zmiana na XT, bo sprężyna źle trzyma. Że nie jest tak twarda, biegi wchodzą mięciutko, za miękka, nie nadaje się na wyścigi itd. itd. No właśnie. O, no i z dużego kamienia byśmy zjechali. Słuchajcie, i to tak właśnie nie działa. Według mnie to działa płynniej niż w grupach wyższych XT, XTR bądź SRAM. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że tak naprawdę, o, tutaj widzicie, trzeba hamować. Luźno i kamieni dużo luźnych leży. I pamiętajmy, że puszczamy heble czasami, żeby trakcja była. No. No i do rzeczy. Co z tą przerzutką? Słuchajcie, ona działa. Niektórzy mówią zbyt miękko, nie nadaje się w teren. Niektórzy już tak nawet, że o nie, to nie jest grupa zawodnicza. No jest. I teraz wam coś opowiem. Według mnie to działa nie, że słabo, tylko to działa płynniej niż w grupach typu, mówię, XT, XTR. To jest moje zdanie. No i teraz konsensus. Słuchajcie, jak wyszły tutaj w ogóle na rynek, SRAM zaczął, ale o tym też kiedy indziej, wprowadzać grupy tutaj jeden na, no to oczywiście dwa blaty. Ci, co jeździli, nie no, i moja Deorka to wymiata. Zawody, co ty? Nie no, to nawet nikt nie podchodzi. Jakoś ciężko działało, z oporem takim już bez przesady, to nie downhill. No tak opisywali mniej więcej youtuberzy, czy tam recenzenci, jak chcecie ich nazywać, tak ich nazywajcie. Natomiast Oczywiście się temu bronili, a dzisiaj narzekają na SLX-a, że jest zbyt miękki, tylko że powiem wam jedno, ja jeździłem na 2x10, no a 3.9 też. 2x10 już była dla mnie petardą. No jak się przesiadłem na NX-a, GX-a i tak dalej, no czy XTK teraz byście się przesiedli, no to tak jakbym, mówię, dosłownie na jakiegoś kloca wskoczył. Już jestem. Musiałem wyjechać stamtąd z dołu, bo sapałem jak parowóz. No niestety. A jeszcze jak się mówi, to ucinam oddech. No niestety. Dlatego też dziwi mnie podejście ludzi, którzy jeździli na 2x10. Działała to petarda, a nic się nie zapychało, ani w błocie, to są ich słowa. A dzisiaj mówią, że wiecie, ten SLX to tak mięciutko chodzi, no na zawodach w błocie to chcę mieć pewność, że to wejdzie. No ale chwila, gościu, twierdziłeś, jak wyszły napędy 1 na, że twój napęd działa po prostu petarda, że tak naprawdę nic więcej nie potrzebujesz. W błocie, nie w błocie, to nigdy nie ma z nim problemu. Wchodzą biegi, nic się nie zacina. To są słowa tych recenzentów, co dzisiaj płaczą na tutaj system na system, którzy płaczą tutaj od po prostu SLX-a otrzymano. To mnie bardzo dziwi. To działa płynnie, także nie bójcie się, że nie wiem, w błocie wam się to zapcha. Ja jeździłem, jak odkopię gdzieś materiał z mojego nawet, no nie tak starego, bo 4 lata temu, czy 4-letni chyba, co miałem w Cannondale'u Trailu, to tutaj wam wstawię, jak to kurde wygląda. Także sami sobie możecie to ogarnąć. I w takim błocie naprawdę wymiatały. Nigdy mi się nie zapchało. Nigdy nie miałem problemu z takimi rzeczami, co dzisiaj opowiadają ci recenzenci. A przypominam, że moja przerzutka, tutaj to jeszcze raz wam wstawię do góry, chodziła 5 bądź więcej razy luźniej niż ta w SLX-ie tu. Więc ja nie rozumiem, w czym jest problem.
Dlatego też przestrzegam czasami przed takimi porównaniami. Nie wiem, czy oni mają niektórzy zapłacone. Ja wiem, chcą powiedzieć, no zgadza się. Ta chodzi bardziej płynnie, tak delikatnie, ale to nie jest tak, że ja przez przypadek ją musnę i ona bieg zmienia. To tak nie działa. Nie, nie, ja muszę, słuchajcie, zaraz wam... Nie chcę tutaj, bo już jestem zmęczony troszkę. A rower sam tu jedzie. Już nie będziemy dokręcać. Dlatego też, słuchajcie, przestrzegam przed takimi porównaniami. Ja polecam, działa to świetnie. Jak ktoś jeździł 2 na, to będzie sobie chwalił ten napęd na pewno. Natomiast jeżeli jeździliście na GX-ie, to faktycznie możecie uznać, że on jest trochę tak naciśniecie i jest ten bieg. Tylko teraz jest pytanie, czy tu chodzi o to, że to jest źle, czy to po prostu jest lepiej. No, to tak w skrócie ja wam powiem na temat SLX-a. Pyk. No i to pruje, to ja, słyszeliście, to ja muszę krypnąć. Tutaj dwa, ja to muszę nacisnąć. O, teraz za późno trochę. Trzeba było słuchać łańcuch, niestety. I słuchajcie, to nie jest tak, że ja musnę to i to zmienia. Nie, to tak nie działa. To jest naprawdę dobra grupa. Także polecam każdemu, kto nie jeździł napędami 1 na, to fajny początek. Naprawdę. To już jest grupa, która tu pod obciążeniem zrzucam, słyszeliście, krypło. Oczywiście nie w momencie naciskania, bo zgrzytnie nawet sremowski napęd. O, widzicie? Ja jeszcze mam odruch inaczej, jeśli chodzi o manetkę GX-a, natomiast tu działa to podobnie. Jeżeli komuś przeszkadza, to może sobie manetkę zmienić. Natomiast poza tym napęd jest świetny. No, już mi ciśnienie znowu ten podbija. Czyż tu nie jest pięknie? Słuchajcie, któryś raz już tu ja aż się w głowie kręci. No, tak to bywa. Dlatego nie bójcie się napędu SLX. Jest to bardzo dobry napęd. Nawet dla początkujących bądź dla kobiet będzie jeszcze lepszy. Aczkolwiek mówię, to nie jest tak, że muśniecie, trzeba strzelić w tą manetkę, a sprężyna zrzuca.
Ja to nazywam płynnie, a niektórzy nazywają to za lekko. Także wiecie, takie jest życie, nie każdemu możemy podpasować. No ale jeżeli ktoś parę lat temu mówił, że coś jest dobre, się nie zapycha, a dostaje SLX-a, który działa jeszcze sztywniej, to dziwi mnie fakt, że tak naprawdę narzeka. I tyle w tym temacie. Później taki laik powie w sklepie, że on nie chce SLX-a, bo to za miękką sprężynę ma i tak dalej. Zobacz, jak się spiliśmy, jak piękne widoki. Stanę, nikt nie jedzie. O, widzicie? Tam później pojadę. No dobra. Hop. Wpiąć się na rumaka i lecimy. Jeszcze podjazd 30%. Także ja już będę zaraz się pomału z wami żegnał. I tyle. Polecam tą grupę, ja mówię. Ja myślałem, czy Cooper mi zmieni od razu na GX-a. A mnie czemu? Będziemy jeździć, a w miarę z czasem będę wam mówił, coś jest tak albo nie tak. Także do zobaczyska i see ya!